Cześć, jest 6:30, a ja Was witam kolejnego dnia na południu Portugalii. Jestem na szlaku Via Algarviana i zapraszam Was, abyśmy dalej kontynuowali razem tę wędrówkę. Słodziak, co? To nagle słyszę taki huk i coś zaczęło biec. No nie mogę, jest tak pięknie, że stoję i patrzę i patrzę. Będziemy teraz szli wspólnie w tym odcinku 2 dni do miejscowości Salir, a dzisiaj jeszcze przygotowałam dla Was kilka rad z mojej strony odnośnie podróżowania w tym stylu, co może Wam się przydać, jeżeli będziecie planować Wasze wędrówki. Jestem prawie już spakowana, niestety mokry namiot. Ja wiem, że może wydawać się, że jestem cały czas w tej koszulce, ale dopiero co się przebrałam i to, co zawsze polecam, to żeby mieć osobny zestaw do spania. To daje dużo komfortu i wieczorem człowiek się czuje trochę bardziej <laughs> jak człowiek. To daje dużo radości wieczorem i myślę, że lepiej się wypoczywa. Ale zbieram się i lecę na szlak. I tu jest ścieżka, ta moja w bok, którą poszłam. I tu, jak widzicie, była świeża ziemia przekopana. I tutaj jest gaj oliwny. A tu obok też takie, ja mniej więcej w taki weszłam ogródek. Oczywiście nie ze zbożem, tak jak ten, tylko bardziej taki łąkowy, opuszczony, jeszcze tam kilka wyżej. Zejdę jeszcze niżej i Wam pokażę dopiero pierwsze ogródki, które widać, że się ktoś nimi zajmuje. I wydaje mi się, że wieczorem słyszałam tam kogoś. O, tutaj na przykład są nowe drzewka. I tak jak widzicie, o, tutaj są takie rurki, które doprowadzają wodę. Tutaj czasami pewnie płynie rzeka. Aktualnie zamiast rzeki są przepiękne kwiaty. Takich jest całkiem sporo na szlaku. Bardzo umilają krajobraz po drodze. I mimo tego, że tak wyglądam, jak wyglądam, bo ja zawsze jestem opuchnięta, jak się budzę, to wyspałam się. Mój zegarek też to potwierdza, że sen miałam całkiem niezły. Oczywiście w namiocie, no to co chwila gdzieś tam się budzę, ale żeby mnie nie wybudzały dźwięki, jak już ocenię nocleg jako bezpieczny, to wkładam zatyczki do uszu i w ogóle się tym nie przejmuję. Ale pamiętam, że z pierwszymi nocami tak nie było. Najmniejszy szelest był tak stresujący, że wydawało mi się, że chodzą jakieś ogromne, dzikie zwierzęta. A potem jak otwierałam namiot i sprawdzałam, to się okazywało, że to ślimak przechodził przy podłodze namiotu i ja to słyszałam. Także jak będziecie spać <laughs> swoje pierwsze noce, to nie wkręcajcie się, że te dźwięki to są zwierzęta, które wszystkie w ogóle chcą was zabić, bo jak będzie duże zwierzę, to usłyszycie.
No cześć. Ojej, jaki pieszczoch. No osły są takie śmieszne. No ten to spragniony taki uczucia chyba, jejku. Bo nie chcę, żebym przestała, nie chcę, żebym szła, bo zobaczcie, ja przejdę kawałek i jest kolega z powrotem. Słodziak, co? Ale ja lecę, trzymaj się, muszę iść. Miłego dnia, chłopaku. A tu dalej mamy kolejne zwierzaki. A osioł biegnie dalej za mną. Ojej! Tu są świnie. Nie wiem, czy to będzie dla was zaskoczenie, ale tu jest osioł. Poszedł ze mną do samego końca zagrody, żeby go jeszcze pogłaskać chociaż parę razy. Dzisiaj kawa na stacji benzynowej. Narzekamy sobie tutaj z panem, który pracuje, o inflacji i takich różnych rzeczach. Wypytuję go o te puste budynki i mówi, że w tym kraju jest bardzo źle. Ale też przy okazji opowiada mi ciekawe rzeczy. Mówi, że sporo tutaj ludzi przyjeżdża z Indii. Twierdzi, że przyjeżdżają fajni ludzie z Bangladeszu czy z Nepalu, którzy chcą pracować. Ale ogólnie mówi, że rząd za mało pomaga. Więc jak się tego słucha, no to brzmi to podobnie, tak jak wszędzie trochę. Poranna toaleta, prysznic w zlewie na stacji benzynowej. Od razu czuję się jak nowonarodzona. Kawka, miła pogawędka. Lubię takie miejsca właśnie na luzie, bez pośpiechu. Mogłam sobie zostawić plecak, bo pan był bardzo miły. Więc bardzo miły poranek. Trochę mnie poniosło, bo przeszłam prawie 4 km bez śniadania, także robię przerwę. Tutaj są fajne słupki do powieszenia mojego namiotu. Po raz kolejny robię kaszkę, wyjadam to, co mam. Jeszcze mi się nie znudziła, jadłam ją dopiero 2 razy. Mam jeszcze wciąż liofilizowane truskawki, masło orzechowe, więc wiem, że będzie mi smakować. Jako że jestem na przerwie, namiot mam na zewnątrz, wszystko praktycznie wywalone z plecaka, to pomyślałam sobie, że pokażę Wam, jak ja pakuję plecak. I nie chodzi mi tylko o to, żeby każda rzecz miała swoje miejsce, ale jak należy rozkładać ciężar, bo ja kiedyś też tego nie wiedziałam i jak się źle spakujecie, to będzie albo plecak Was odciągał do tyłu, bo będzie zbyt dużo ciężaru po zewnętrznej stronie, albo jak za dużo napakujecie tych ciężkich rzeczy na górze, to będą Was tutaj ciągnęły ramiona. Także najpierw wszystko wywalę, a potem po kolei będę Wam mówić co, gdzie wkładam i dlaczego.
Ja nie mam dostępu do dna, więc dlatego też trochę inaczej pakuję. Jeśli macie plecak z dostępem do dna, to będzie dla Was łatwiej wkładać zawsze namiot na samo dno. Ja na suszenie zmieniam miejsce, ale jeśli macie inny plecak, nie taki jak ja, w stylu worka, to możecie zawsze sobie zapamiętać, że namiot na dno, bo to jest jedna z cięższych rzeczy i właśnie te ciężkie rzeczy wkładamy na samo dno. U mnie tutaj ląduje namiot i namiot pozostaje przy plecach. Potem idzie śpiwór, on też idzie na dno, ale po zewnętrznej stronie. I jeżeli pogoda jest zmienna, wiem, że będzie padać, to po to jest właśnie mi ten worek, żeby zabezpieczać najważniejszy przedmiot, który mam, czyli śpiwór. Teraz tego nie robię. Podłoga jest bardzo lekka, więc na samo dno dopycham tutaj naprzód. Tak samo poduszkę dopycham na dno naprzód i potem leci materac, który trochę waży, więc on idzie od pleców. Potem takie cięższe rzeczy, które mam, to są akurat teraz dwie butle gazowe i one też tutaj idą przy plecach. Potem moje ubrania, które lubię trzymać w takich woreczkach. Tutaj mam ubrania takie większe, a tu bieliznę. Jeszcze mam woreczek na brudy dodatkowy. Kijki, jeśli ich nie noszę, idą na bok. Tak samo mam jeszcze jeden statyw. I ogólnie te kieszonki to są na rzeczy, które będą mi potrzebne na bieżąco. Czasem jak idę, zgłodnieję, więc mam paczkę orzechów dostępną właśnie w tej jednej z bocznych kieszonek. Mam małą butelkę na wodę, która też tutaj jest w podręcznym. I teraz ważna rzecz, bukłak. Teraz mam już tylko kilogram, więc nie jest to takie ciężkie, ale on idzie przy plecach tutaj i rurkę przekładam przez dziurkę. Praktycznie wszystkie plecaki taką dziurkę mają i rurkę przekładam przez tutaj ramię plecaka. Potem takie lekkie rzeczy, mam akurat klapki. Raczej nie będzie padać, ale i tak już się do tego przyzwyczaiłam, że kurtkę mam w miejscu łatwo dostępnym, żeby jak tylko zacznie padać, szybko ją wyjąć, więc ona tutaj jest praktycznie zawsze. Też mam chusteczki mokre i zestaw toaletowy, czyli łopatka, płyn do dezynfekcji i mokre chusteczki też to jest dostępne. Potem kubek, nie marnujemy przestrzeni, do kubka tutaj wchodzi palnik czy zestaw herbat, pojemnik z przyprawami i to ląduje do środka i całe jedzenie. I też tutaj bardziej do bukłaka worek z przodu. Teraz jest gorąco, więc nie potrzebuję bluzy, ale tylko zrobi się mi zimno, to chcę, żeby była pod ręką, więc ona ląduje tutaj z przodu plecaka. I tutaj mam elektronikę, baterię, żeby też na bieżąco wymieniać, więc to są potrzebne rzeczy. Tutaj mam też kosmetyczkę i apteczkę i to leci Na górę, też tu przy plecach, bo to jednak trochę waży. To jest lekkie, akurat mam tutaj pustą przestrzeń, więc dopycham. Oprócz tego jeszcze mam taką kieszonkę na zamek. Tutaj trzymam swoje dokumenty. Niektóre plecaki mają klapy. Ja zamiast klapy w tym plecaku mam dwie ogromne kieszonki i już Wam mówię, co tutaj mam. Portfel z pieniędzmi, tu czapkę z daszkiem, opaskę merino. W drugiej kieszonce mam łyżka, chusteczki, latarkę, pomadkę, scyzoryk, klucze i tu mam jeszcze końcówkę do statywu. Jeśli chodzi o kamerę, ja jej nie trzymam cały czas w rękach, tylko tutaj statyw wkładam, telefon w spodniach i to jest tak naprawdę wszystko. Mój plecak nie ma stelaża, więc mi ta karimata służy jako stelaż. Tak wymyślił producent i mi się to bardzo podoba. I do tego jeszcze na bok, tu mam akurat paczkę po chipsach, które zjadłam, która aktualnie służy mi jako śmietnik. I to ląduje też tutaj z boku, zawsze taki worek mam. I jak już plecak jest spakowany, to go zakładam. I uwierzcie mi, że ta konfiguracja jest bardzo wygodna. Raz dziennie mniej więcej takie przepakowanie ma miejsce. Trochę zajmuje czasu, ale potem idzie się wygodnie, więc warto. To są pomarańcze, tylko słabo je widać, bo są jeszcze zielone, ale jak się przyjrzycie, to jest ich bardzo dużo. Jeszcze w kwestii wody, co najmniej raz dziennie w jakiejś miejscowości dało się tą wodę uzupełnić, a jeśli chodzi o bukłak, to przekonałam się do niego ze względu na to, że rzeczywiście więcej tej wody piję i mam wrażenie, że przez to dużo lepiej się czuję. Jeśli chodzi o mycie, też nie ma problemu i też nie polecam wlewać niczego innego niż woda, bo zostanie albo kolor, albo zapach, więc żadne izotoniki, nic z tych rzeczy. Jedyne, czego nie lubię w tym, to że nie wiem, ile mi zostało, jak idę, ale jeśli chodzi o częste picie, to jak najbardziej to się sprawdza. Zbliża się 12. Ja mam prawie już 10 km na koncie. Robi się skwar. Oprócz tego mój powerbank jest na wykończeniu, więc żeby kontynuować dalej historię dla Was, muszę teraz iść do jakiejś restauracji i dłużej posiedzieć. Przy okazji coś zjeść.
Dotarłam do miasta i w sumie za każdym razem tak to wygląda, jak dotrę do miasta. Szukam sobie teraz sklepu, szukam restauracji. Przydałoby się 2 litry, ale nie ma. Więc wezmę 3. Czas na dolewkę. 3 kilo dołożone. Czas na obiad. Jestem w mojej restauracji, zamówiłam piwo. Jakoś dzisiaj miałam ochotę. Dawno już nie piłam alkoholu, ale dzisiaj czuję, że mi dobrze wejdzie. Zamówiłam rybę, sałatkę i ziemniaki. I ładuję telefon oraz powerbanka. Jeśli chodzi o ładowanie i pytanie w takich miejscach, to jeszcze nigdy, nigdy, nigdy mi nikt nie odmówił, także warto pytać i korzystać z takich sytuacji. Na zdrowie. Żeby nie było złudzeń, ja to wszystko zjadłam. Wszystko. I było pyszne. Na zegarku mam już 18 kilometrów, ale mimo słońca, po tym pysznym obiedzie tak mi się fantastycznie idzie i niedługo dojdę nad wodę. Na mapie są takie jeziorka o takich bardzo fikuśnych kształtach, a jutro będę miała taki luźniejszy dzień i mogę dojść o której tylko chcę, dlatego że czeka na mnie hostel. Nie będę musiała szukać miejsca na namiot, więc trochę swobody i potem relaksu i łazienki już będzie na mnie czekało. Co na samą myśl dzisiaj tak mnie cieszy, że może właśnie dlatego wróciły do mnie siły i chęci. Zimna, idealne dla stóp, bo już mi trochę spuchły. Dzisiaj jest naprawdę gorąco. Ciekawe, czy to jest pitna woda. Obstawiam, że tak, ale akurat mam pełno, więc nie będę dolewać. Ale na taki mini prysznic i na ulgę dla stóp idealny. Te jeziorka póki co to najładniejszy odcinek na całym szlaku. Bardzo mi się to podoba. Kolor tej wody jest przepiękny. Nie wiem tylko, jak będzie ze znalezieniem jakiegoś płaskiego terenu, bo teraz tutaj zrobiło się tak stromo, a ja już mam 20, prawie 3 kilometry. Trochę padam, więc chyba zrobię sobie odpoczynek. Popatrzę, jak to wygląda na mapie, ale widzę, że nie będzie łatwo. Ja na pewno nie będę chciała nad wodą się rozbijać, bo to bardzo widać. No na razie to wygląda lekko dramatycznie.
Stromo. Nie ma w ogóle gdzie zejść. Z boku tak samo, stromo. Tam jest ciekawa wysepka, właściwie półwysep, na którym są jakieś ruiny domów. Ciekawie to wygląda. Ciekawe, czy to był jakiś mieszkalny dom, kilka domów, wioska. Nie mam pojęcia. Wyglądam jak śmierć, bo mnie podkusiło, żeby pójść na boczną ścieżkę, która była prawie pionowa, ale potem na mapie widziałam, że na górze będzie wypłaszczone. Przeszłam kilometr dodatkowy, z czego chyba ze 200-300 metrów w górę, ale warto było. Odpoczywam, ale zobaczcie, jaki mam widok. Czuję taki przypływ endorfin, chociaż jeszcze jestem cała zasapana. Słuchajcie, pokazałabym wam wszystko, jak rozkładam dalej, szukam miejsca, ale wcale tego powerbanka tak dużo nie naładowałam, więc żegnam się tutaj w dniu dzisiejszym, ale to jeszcze nie jest koniec filmu. Jutro jeszcze cały dzień drogi, który chcę wam pokazać i jeszcze parę rzeczy, które mam wam do powiedzenia, takich z moich rad. Także dobranoc i za sekundę widzimy się na szlaku już następnego dnia. No widoki nieziemskie tutaj są, naprawdę. Piękna sprawa. Zamiast wracać na szlak, bo mam dzisiaj 22 km do przejścia do hostelu, to stoję i się patrzę. No nie mogę, jest tak pięknie, że stoję i patrzę i patrzę i nie chcę wracać, bo wracam na szlak, który jest na dole i nie ma takiego widoku. Idzie wzdłuż tam praktycznie wybrzeża. Jest lekko wyżej niż jezioro, ale nie ma takiego widoku jak tutaj. To jest ta moja ściana, na którą się wczoraj wdrapywałam. Myślałam, że w dół będzie gorzej, ale za to przed chwilą miałam bardzo ciekawe spotkanie. Oczywiście nie nagrałam, bo zamurowało mnie. Jak zaczęłam tutaj schodzić, to nagle słyszę taki huk i coś zaczęło biec. I po jakimś czasie, bo było słychać cały czas taki galop, ale taki szybki galop. I się okazało, że to jest taki ogromny dzik, ale ogromny. Nigdy w życiu takiego dzika nie widziałam. Biegł tędy przez całą górkę. Ja cały czas go widziałam, bo było widać. I potem, jak jest ta ścieżka taka już, gdzie może nawet samochody jeżdżą. O, nawet widać go, ja go widzę jeszcze. On jest tutaj. Na moje szelesty, na mój kamień spadający, o który się potknęłam, zaczął spierdzielać. Za chwilkę już będę na ścieżce. Moja ścieżka tutaj idzie w prawo.
Jestem już na ścieżce, włosy brudne i teraz powiem Wam, o co w tym chodzi, że ja to tak bardzo przeżywam, że mam te włosy takie brudne, już 4 dni niemyte. To była moja 4. noc w namiocie i u mnie to jest taki maks. Ja jeżeli teraz nie zrobię jakiejś takiej porządnej przerwy w miejscu, gdzie będę mogła się wykąpać, gdzie będę mogła uprać rzeczy, to już z doświadczenia wiem, że przestaje mi to sprawiać radość i jedyne, o czym myślę, to żeby dojść do takiego <laughs> miejsca. Chodzi o to, że po takiej przerwie na nowo nabiera się ochoty na to, żeby iść. Weźcie sobie to do serca i jeżeli planujecie właśnie swoją wyprawę, to bardzo Wam to polecam, mimo tego, jeśli pojawiają Wam się w głowie, gdzie tam 7 nocy dam radę. Pewnie, że dasz radę, tylko nie o to chodzi, żeby dawać tylko radę, ale żeby czerpać z tego przyjemność i z tym jednym noclegiem będzie o wiele lepiej, uwierzcie mi. <laughs> Ja robiłam to wiele razy, przekraczałam tą właśnie magiczną granicę i nie było satysfakcji z dawania rady, tylko <laughs> idąc myślałam o prysznicu. Serio. Zastanawiające są te ruiny w wodzie. Też któryś raz. Ciekawe, co to było. Nie mogę doczytać. Wiem tylko, że jeszcze przede mną tama, ale skąd te mury? Nie mam pojęcia. A tam już widać pierwsze domy. Ktoś sobie mieszka z takim widokiem, zobaczcie. Ekstra. Jedyna idealna ławka na przerwę. Jest jeszcze jedna rzecz, o której wydaje mi się, że bardzo wiele ludzi zapomina albo wręcz za bardzo się na to nakręca, a mianowicie dzienny dystans. Dobrze jest wiedzieć mniej więcej, ile każdego dnia przejdziemy, żeby mieć takie w miarę ustalone miejsca, gdzie chcemy dojść. Tak jak ja dzisiaj mam do zrobienia 22 km i dochodzę do hostelu, no to jest to zrozumiałe, że choćby się nie działo, nawet jakby było bardzo ciężko, to będę musiała przycisnąć i dojdę tam. Ale jak są takie dni, kiedy śpię w namiocie i mogę elastycznie znaleźć to miejsce, jeżeli czuję się gorzej albo pogoda się sypie i ja miałam przejść 25 km, a na liczniku mam 18, to ja nie mam żadnych wyrzutów sumienia, żeby tego nie przejść, chyba że to rujnuje cały plan na kolejne noce, jeśli mam zarezerwowane coś, ale właśnie z tego powodu nie robię tego i rezerwuję sobie nocleg gdzieś tak na 2 dni, no może 3 dni wcześniej, jak już wiem, jakie są warunki, jak się idzie. Ja wiem, że wielu ludzi nakręcają liczby I fajnie jest powiedzieć, że się przeszło 30 kilometrów, ale z drugiej strony nie po to tylko się chodzi na te szlaki, są też inne rzeczy ważne i moim zdaniem trzeba o siebie dbać i umieć odpuścić. I to, że danego dnia przejdziecie 15, to nic nie znaczy, bo to jest wasza wycieczka i to wy decydujecie o tym i nawet jeśli chcecie przejść cały szlak i go nie przejdziecie, to uważam też, że nic się takiego wielkiego nie dzieje, bo to chodzi o ten czas spędzony, a nie te wszystkie kilometry. To też jest super, to daje satysfakcję, jest to też cel sam w sobie, ale chodzi mi o to, żeby to nie było waszym kosztem, więc lepiej mniej, a przyjemnie, mieć dobre wspomnienia, niż zrobić sobie jakąś kontuzję albo pamiętać tylko to, że było się okropnie przemęczonym. Ten odcinek, tak jak to zresztą z reguły bywa, jest najpiękniejszy i najtrudniejszy. Jest sporo pod górę, sporo w dół. I teraz jak zaczęło spalić słońce, to myślę tylko o przerwie. Mam już na zegarku 10 kilometrów. To będzie prawie połowa, a dzisiaj słońce grzeje nieźle. A cienia tutaj na tym odcinku zero. To jest pierwszy cień w promieniu ostatnich 7 kilometrów. W końcu mogę odpocząć. Mam już prawie 13 kilometrów, także już całkiem niedużo mi zostało, a jest dopiero 12. Jakoś tak pocisnęłam dzisiaj ten dzień, więc zrobię sobie teraz przerwę obiadową. Mam jeszcze zupę. Zjem tą drugą z Decathlonu. Zobaczymy, czy też będzie dobra. Ogólnie znośna, ale pomidorowa była dużo lepsza. Tej nie polecam. To jest jakaś warzywna zupa z marchewką, z porem i z soczewicą. Smakuje jak domowa zupa, ale w ogóle nie jest doprawiona. Więc może jak dodam trochę soli i pieprzu, to będzie git. Ale ogólnie wydaje mi się, że średnio. Dużo lepsze były, kiedyś jadłam takiej firmy, o, Leo. To jest polska firma i oni robią pyszne te obiady. Ja jadłam chyba ze 3 takie, kiedyś dostałam na prezent. One też trochę kosztują, ale jakbym miała wybierać, to zdecydowanie te są smaczniejsze. Te zupy takie, wiecie. Ja jestem bardzo głodna, więc ja i tak ją zjem, ale normalnie pewnie bym powiedziała, że jest niedobra. Mam nadzieję, że te wszystkie wskazówki, które ja tutaj Wam na bieżąco w tych ostatnich filmach dawałam, sprawią, że nabierzecie odwagi I będziecie wiedzieli, jak się spakować, jak zaplanować swoją trasę i przeżyjecie jakąś fajną przygodę. Jak będzie tak, że to ja byłam jakąś tam inspiracją twoją i jesteś na szlaku i właśnie wracasz, wrzucasz zdjęcia, to napisz mi w komentarzu, gdzie byłeś, jak było, gdzie byłaś, czy ci się podobało i czy będzie kolejna wyprawa, czy to była pierwsza i ostatnia. Mam nadzieję, że nie. Trzymam kciuki. Nie odchodźcie jeszcze od ekranu, jeszcze idziemy razem parę kilometrów. Nie mogło być inaczej. Mówię już do Was po prysznicu. Tam z tyłu jest pralka taka nadworna. Mam już przygotowany worek z rzeczami. Ten hostel jest fantastyczny. Pokażę Wam teraz, w którym miejscu jest usytuowany, jaki jest widok i jaki mają piękny ogród. Nie wspomnę już o miłych właścicielach, także dobrze wybrałam. I w tym miejscu kończę ten film. Bardzo Wam dziękuję za to, że ze mną wędrowaliście przez prawie połowę mojego wyznaczonego dystansu. Druga część będzie w kolejnym filmie, a jeżeli Wam się podobało, to zachęcam Was do komentarzy. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania albo wątpliwości odnośnie wędrówek, organizacji, jakiekolwiek, nie ma głupich pytań, piszcie w komentarzach. Proszę o łapkę w górę w ramach wdzięczności za to, że powstał ten film. I jak zwykle widzimy się w kolejnym filmie.